Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z nowej serii. Będzie to haul dla zwierzakomaniaków czy zwierzakomanów. Ja pomyślałam, że od czasu do czasu będą takie filmiki, w których będę pokazywać nie tylko co kupiłam dla Soni, tylko takie rzeczy, które kupiłam dla siebie, ale związane ze zwierzakami. No i to będzie taki haul, czasem będą takie filmiki, w których będę pokazywać jakieś akcesoria dla zwierzakomanów, a tym razem pokażę Wam, co kupiłam, czyli taki haul, mini haul i pokażę Wam dwie rzeczy. Tak, jedną z nich jest breloczek. Jest to taki breloczek na podstawie zdjęcia i jest on właśnie taką podobizną Soni. Ja ten breloczek kupiłam. Nie zrobiłam go, bo właśnie od niedawna zaczęłam robić z filcu, ale ja nie umiem tak ładnie robić. I właśnie jak zobaczyłam te breloczki, to to mnie dopiero zainspirowało do tego, żeby zrobić coś samemu z filcu. Ale taki breloczek kupiłam, on kosztował 20 zł i plus po 30 groszy za każdą literkę, ponieważ można było sobie wybrać, jak się zamawiało, jaką literkę, jakie słowo chce się, żeby było napisane, więc ja, skoro breloczek jest z Sonią, tak na podobiznę, bo to jest breloczek ze zdjęcia, to oprócz tego jeszcze taka ozdoba, taka kokardka różowa. I to jest z filcu. No, chyba już mówiłam, ale już nie wiem. I ja wybrałam sobie napis Sonia, czyli 5 literek po 30 groszy. I można to sobie wziąć do kluczy, żeby zawsze mieć taką podobiznę swojego zwierzaka przy sobie, albo gdzieś zawiesić. Ja prawdopodobnie nie będę to brała do kluczy, tylko powieszę gdzieś indziej. No ale to jest taki breloczek, bardzo mi się podobał. I podoba i sobie zamówiłam. I kolejny breloczek, który sobie zamówiłam, bo pomyślałam, że skoro mam dwa zwierzaki, no to powinnam sobie zamówić dwa, jednego i drugiego. I zamówiłam sobie taki breloczek z Zuzią, na podobiznę Zuzi, czyli żółwia lądowego. Wygląda on tak. Też bardzo ślicznie wyszedł. Na łapce ma takie serduszko, oczka, skorupka. No i tu też zamówiłam sobie napis imię. Tu mam, widzicie, z literek napis Zuzia. Z tyłu wygląda tak. No i to wszystko właściwie w tym mini haulu takim dla zwierzakomanów, bo tylko te dwa breloczki ich zamówiłam.
Które zresztą bardzo mi się podobają. W tym filmiku to już wszystko. Jeżeli chcielibyście, żeby taka seria była kontynuowana na moim kanale, żebym właśnie od czasu do czasu dawała takie filmiki, co kupiłam dla siebie związanego ze zwierzakami, jakieś inne tam akcesoria, albo pokazywała ogólnie, jakie mam akcesoria, czyli takie filmiki nie haule, tylko na przykład coś tam dla zwierzakomaniaków. Więc jeżeli chcecie takie filmiki, żeby były, to kliknijcie łapkę w górę, żebym wiedziała, że Wam się ta seria podoba, albo napiszcie mi po prostu komentarz, że chcecie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.